Cześć, dzień dobry. Tutaj Willy i chciałbym dzisiaj Wam powiedzieć o 10 sekretach nowej mapy drogowej dla Dune Awakening, o których Funcom Ci nic nie powie. Zatem zaczynajmy. Funcom kilka dni temu pokazał nam nową roadmapę dla Dune Awakening i nie da się ukryć, wygląda ona imponująco. Nowe rozdziały, płatne DLC, plan aż do połowy 2026 roku. Ale jeśli przyjrzeć się temu bliżej, jeśli poczytać troszkę między wierszami w oficjalnych zapowiedziach i wywiadach, można dostrzec coś znacznie większego. Prawdziwe rewolucje są ukryte tuż pod powierzchnią. Mówię o czołgach, dynamicznych zasadzkach i totalnym przemeblowaniu endgame'u. Przeanalizowałem dla Was każdy fragment tej mapy drogowej, każdą wypowiedź deweloperów, żeby odkryć to, co naprawdę szykują oni dla Arrakis. I oto 10 sekretów, których Funcom nie powie Wam wprost, a które kompletnie zmienią zasady gry. Zostańcie ze mną do końca, bo ostatni punkt dotyczący ekonomii i waszych solarii może zdecydować o tym, kto będzie rządził na pustyni w najbliższych miesiącach. Sekret numer 1. Dynamiczne zasadzki zmienią każdą twoją wyprawę. W oficjalnej roadmapie przy okazji darmowej aktualizacji Chapter 2, czyli rozdział drugi, Funcom wspomina o dynamicznych spotkaniach, Dynamic Encounters.
Which is the Haga Basin. So you've got a variety of people who will show up in different places of the world dynamically, who will have a variety of different problems that you need to help them out with.
Brzmi niewinnie, prawda? Jakieś losowe patrole? Nie, nie, nic z tych rzeczy.
This can go from anything to a merchant who's got a kind of breakdown situation, needs some help with some fuel,
Biorąc pod uwagę, z jakimi problemami boryka się obecnie Deep Desert, dalekie piaski, staje się jasne, że nie chodzi o jakieś drobnostki. Mówimy o systemie, który ma fundamentalnie zmienić poczucie zagrożenia na pustyni.
errant groups of pilgrims who are lost and dying, assassins subcontracting killings.
Wyobraźcie sobie, lecicie ornitopterem, a tu nagle z piachu wyłania się czerw, nie w stałym oskryptowanym miejscu,
It can be just about anything, really.
And all of this, obviously, once you do that, they might have something for you in return at the end.
ale dokładnie na waszej trasie, zmuszając was do gwałtownego uniku.
There's some rewards for you, or maybe some access to purchase some stuff.
Albo w trakcie zbierania przyprawy wasz konwój wpada w zasadzkę zorganizowaną nie przez graczy, a przez frakcję NPC,
So yeah, there's
If you're nice.
która akurat w tym sektorze postanowiła przejąć
if you're real go, yeah, if you're helping.
So it's a good thing to keep an eye out if you're out and
kontrolę. To właśnie, jak można spekulować,
Absolutely.
exploring. There might be something happening close by that you should be interested in.
oznaczają dynamiczne spotkania. Świat, który żyje i poluje, a nie tylko czeka na gracza. Dla ciebie oznacza to koniec z nudnymi, przewidywalnymi trasami po przyprawę.
Talking about the content now, but also there's also quality of life updates that are coming
Każda wyprawa będzie niosła ze sobą realne ryzyko,
Yeah, absolutely.
update with the
I mean,
a rola
chapter 2
there's a
zwiadowcy w
free update.
ton of quality of life, I feel like.
gildii stanie się ważniejsza niż kiedykolwiek.
Probably the biggest one.
Sekret drugi. Czołg zmieni zasady wojny. Tak, czołg. W zapowiedzi płatnego DLC Lost
I love that.
But yeah, one of the fun parts you get out of getting
Harvest, które ma pojawić się we wrześniu,
And of course,
into this DLC is, of course, a new vehicle, the Treadwheel.
Funcom ogłosił nowy pojazd. Wielu z nas pomyślało o kolejnym skuterze czy terenówce,
This is not just
the piece de resistance.
ale ukryte w materiałach promocyjnych wzmianki wskazują na coś znacznie potężniejszego.
a skin. This is an actual separate vehicle class. As I said, like this doesn't offer you any necessary gameplay advantages.
Mowa o pojeździe gąsienicowym, opisanym jako Tread Wheel, który bardziej przypomina czołg niż zwykłą terenówkę.
It won't make you more effective in
Funcom zapewnia, że nie da on czystej przewagi w statystykach, ale to tylko
It does offer
Cooler than all your
połowa prawdy.
of course.
friends, which is really important.
Prawdziwą rewolucją będzie jego rola na polu bitwy.
I mean, when I first got my hands on this, it's so much fun to drive.
Można sobie wyobrazić, że ciężko opancerzona maszyna będzie w stanie przełamywać linie obronne baz, stanowić mobilną osłonę dla piechoty i transportować ogromne ilości surowców pod ostrzałem.
The thing about it, it drives as fast backwards as it does forwards. And there's a trick to it, and it's really hard to do.
To całkowicie zmienia metę walki.
I spent way too long to try and do this.
Co więcej, można spekulować, że części do tego pojazdu i schematy na jego ulepszenia będą niezwykle rzadkie, co może uczynić je jednym z najcenniejszych towarów na rynku.
But if you try and do this, can you try? Can you do a 180 spin and then go backwards? Because you can go like smoothly into a backwards ESC.
Gildie, które jako pierwsze zdobędą flotę tych
Not bad, not bad,
Not bad.
czołgów, zyskają
not bad.
Well, Andreas is much better at it.
potężną przewagę.
Don't let them gas him up too much.
To nie tylko nowy pojazd, to nowy cel w grze.
I spent a little bit of time drawing
Yeah,
He probably
it.
a little bit of time.
also practiced.
Sekret trzeci. Prawdziwe oblicze wojen frakcji.
Thank you.
Obecny system frakcji i Landsradu jest, powiedzmy sobie szczerze, trochę płytki.
Secret informants behind the scenes.
Dostarczanie surowców za punkty, zadania powtarzalne, szybko staje się nudne.
One other new thing, if we talk about content specifically in the free update, is contracts and a few other things.
Funcom o tym wie i w zapowiedziach na trzeci rozdział, planowany na początek roku
But let's start with the contracts.
We can start there.
2026, pisze o przebudowie systemu.
The social hubs now will have contract boards where you can start picking up contracts.
I to nie będzie zwykła poprawka.
These are essentially just a way for us to introduce you to new pieces of the game, the lore, new characters.
Czytając między wierszami, można wywnioskować, że to zapowiedź przekształcenia Landsradu w prawdziwe centrum polityki i wojen. System oparty na dostawach ma zostać wzbogacony, a być może nawet
There's some interesting characters there that you can meet.
Oh, absolutely.
zastąpiony przez system kontraktów, takich jak misje PvE i PvP.
I mean, the social hubs themselves did need a little bit of extra life.
Mówimy tu o zleceniach zabójstw, eskortowania VIP-ów czy dedykowanych polach bitew frakcja kontra frakcja.
So one of the perks here is that it helps drive toward the different NPCs in regards to the player recustomization.
Oznaczałoby to koniec z bezmyślnym farmieniem przedmiotów.
But we also have some other things kind of going on, specifically in Arrakeen.
Zamiast tego gracze byliby nagradzani za aktywne uczestnictwo w życiu politycznym Arrakis.
A lot of things are going on, whether it's a errant heiress who's missing a dress and needs some help finding it, or some local bar patrons who need to get kicked out because they're getting too drunk, or
Twoje codzienne działania wreszcie miałyby jakieś znaczenie. Lojalność wobec Atrydów czy Harkonnenów nie byłaby już kwestią klikania w menu, a realnych, ryzykownych misji. Sekret numer 4. Ekonomia stanie się prawdziwą bronią. Wraz z nowymi pojazdami i systemami roadmapa subtelnie zapowiada ogromne zmiany w ekonomii gry. Funcom wspomina o nowych materiałach budowlanych i modułach do pojazdów, które pojawią się w DLC. Na pierwszy rzut oka nic specjalnego, ale klucz tkwi w szczegółach. Te nowe zasoby mają być rzadkie i powiązane z nowymi, trudnymi do podbicia lokacjami. To celowy zabieg, który ma stworzyć zupełnie nowe, lukratywne rynki. Wyobraź sobie, ulepszenie do gąsienic twojego czołgu wymaga rzadkiego stopu metalu, dostępnego tylko w jednej mocno bronionej strefie. Kontrola nad tym obszarem nagle staje się strategicznie ważna. Można spekulować, że w czasie stanie się ważniejsza nawet od kontroli nad polem przyprawy. To już nie będzie gra o tym, kto zdobędzie i zbierze więcej przyprawy, ale o tym, kto kontroluje kluczowe gałęzie przemysłu. Twoje umiejętności handlowe staną się również ważne, co te bojowe.
Sekret piąty. Małe zmiany, które zmienią wszystko. W cieniu wielkich zapowiedzi kryją się małe, ale niezwykle istotne zmiany tzw.
Also, there's also quality of life that start coming with the
Yeah, absolutely. I mean, there's a ton of quality of life, I feel like.
jakości życia, quality of life. Funcom wspomina o nich tylko mimochodem, ale one sprawią, że codzienna gra stanie się o niebo przyjemniejsza.
Probably the biggest one most asked for and personal favorite is the vehicle and storage renaming quality of life fix.
Mowa tu o takich rzeczach jak możliwość nadawania własnych nazw pojazdom i skrzynkom, co w końcu pozwoli ogarnąć chaos w bazie, również mojej.
So that basically allows you to rename any storage container and any vehicle in the game.
Do tego dochodzą bardziej niezawodne rakiety w ornitopterach i system odzyskiwania utraconych pojazdów, co zmniejszy frustrację po śmierci na pustyni.
And we've also made it so that the name of the vehicle or the storage container will now appear above the interactable, so that when you run up to it, this happened to me a lot in the beginning, especially because people get a lot of the customization options.
Deweloperzy wspomnieli też o ulepszonych logach, które wreszcie pokażą, kto i co zabrał z gildyjnych zasobów. Choć nie wszystkie z tych udogodnień, jak choćby dedykowany przycisk, tak zwany hotkey, do zmiany miejsc w pojeździe są oficjalnie potwierdzone, to pokazują, że Funcom słucha graczy.
Figuring out which one is your bike or a friend of yours bike, now you can easily just go in and figure it out. And obviously this makes it easier when you're getting up in the levels and you start having a big base, a lot of storage containers and a lot of vehicles, and go and do inventory management, try to move one thing from another, from one inventory to another.
Chcą, aby Arrakis było miejscem, do którego chce się wracać, a nie tylko polem walki z interfejsem. A skoro mowa o tym, jeśli podoba Wam się ta analiza, a mam nadzieję, że tak, zasubskrybujcie proszę mój kanał i zostawcie łapkę w górę.
You could do the drop down and then there's like 10 sand bikes or 10 buggies or whatever.
To dla mnie znak, że warto grzebać jeszcze głębiej w planach deweloperów.
Now you
Sekret szósty. Deep Desert, Dalekie Piaski staną się prawdziwym piekłem PvP. Deep Desert miało być miejscem endgame'owego PvP.
And from there, things may or may not escalate way beyond the initial scope of your little rescue mission.
W praktyce stało się areną frustracji. Roadmapa zapowiada, że się to skończy. Funcom planuje przekształcić Dalekie Piaski, a w zasadzie ich część, w prawdziwy hardkorowy sandbox PvP.
I couldn't possibly comment on it, but for people who are a fan of flamethrowers that are very popular online, you'll find that there are reasons for why they look like the way they do, and there's a lot of really fun, unique stuff coming to this locations that you will not have seen before, mechanics you will not have interacted with before, kind of a start of maybe a system that we're expanding upon for future releases as well.
Kluczowym elementem tej zmiany jest wprowadzenie stref bez możliwości latania, tak zwane no-fly zones. Co to oznacza w praktyce? To krok w stronę ograniczenia dominacji ornitopterów w pewnych strefach i koniec z atakami z powietrza, przed którymi nie ma ucieczki. Zostaniemy zmuszeni do walki na ziemi, gdzie taktyka i współpraca drużynowa wreszcie zaczną mieć pierwszorzędne znaczenie. To promuje użycie pojazdów naziemnych i walkę piechoty.
A little taste of what's to come.
Dodatkowo Funcom zapowiada bardziej zróżnicowane mapy w Deep Desert, z nowymi przeszkodami i punktami strategicznymi.
I hate that I'm not allowed to spoil anything. It's quite you put me out here in front of the camera and you're like, hey, talk about it, but don't tell them anything because they need to discover it themselves.
To będzie prawdziwe pole bitwy, które nagradza spryt, a nie tylko najlepszy sprzęt.
I'm just sat here like holding myself back constantly.
Dla graczy PvP to najważniejsza informacja.
But I feel like the way we built these locations,
Endgame nareszcie zacznie przypominać brutalne, taktyczne starcia.
Mm-hmm.
to say like
Sekret siódmy. Twoja historia ma znaczenie.
The tiniest one.
Wiele osób narzekało, że główny wątek fabularny urywa się zbyt wcześnie.
What? No, no, no. You need to play. I just need to put that out there again.
Rozdział drugi, chapter 2, nadchodzący we wrześniu ma to naprawić, kontynuując historię.
The story is really, like, it gets boring after a while. So most of you might not have actually followed it, so you understand.
Ale sekret tkwi w tym, jak ta historia będzie opowiadana.
But it gets so good.
Wygląda na to, że fabuła skupi się nie tylko na wielkiej
And that
The second
polityce,
cliffhanger
act is
ale także na
is just,
where everything picks up, right?
pochodzeniu naszej postaci.
that cliffhanger is just mean.
Pojawią się znane postacie takie jak Stilgar, Chani, co sugeruje głębsze wejście w kulturę Fremenów.
I mean, <laughs> we ended by answering one big question and posing an even bigger one, right?
DLC Lost Harvest wprowadzi natomiast oddzielną historię o zestrzelonej żniwiarce przyprawowej z tajemniczym ładunkiem.
And now with the chapter 2, we get into the kind of investigation of the answer to the question that we posed.
Chociaż powiązania z technologią X czy Tleilax to na razie czyste spekulacje fanów, wszystko to składa się na obraz, w którym nasza postać nie jest już anonimowym rozbitkiem.
This is very vague terminology. I apologize for this. I'm not going to the extent of that. I'm scared of people yelling at me for spoiling
Wygląda na to, że Funcom nie tworzy tylko gry
We don't want to spoil it as well. Like,
No,
I kind of want
stricte
I
to, though. That's my
survivalowej,
mean, we do have some really cool
problem.
ale także prawdziwe
okay, let's spoil everything right now.
screenshots here, though, from...
RPG
<laughs>
The ending.
osadzone w świecie MMO.
Okay, yeah, no.
Ósmy sekret. Niewidzialna wojna z exploitami. Każdy, kto grał w Dune Awakening od premiery, wie, jak dużym problemem były błędy i exploity.
Optional paid DLC as part of that, which has a bunch of cool stuff.
W roadmapie Funcom nie poświęca temu osobnego punktu, ale między wierszami widać, że to jeden z ich najwyższych priorytetów.
But then obviously we're also looking forward in time. So we have our monthly patches that are focusing on quality of life, bigger bug fixes or improvements to the game.
Mówią o comiesięcznych poprawkach i monitorowaniu opinii. To, czego nie mówią wprost, to ciągła praca nad uszczelnianiem gry.
That's a just ongoing cycle with a small concentrated team that's basically just working on that.
Funcom prowadzi stałą, niewidzialną dla graczy walkę z oszustami i osobami wykorzystującymi luki w grze.
They're fantastic team taking good care of you in between the bigger content drops.
Szczególnie w kontekście balansu pojazdów i walki. Każda aktualizacja zawiera poprawki, które mają na celu uczynienie rozgrywki bardziej sprawiedliwą.
And then we have Chapter 3 coming up, which is going to be focused on the revamped endgame.
To cicha obietnica dla uczciwych graczy.
So we'll as soon as we start shipping Chapter 3, we'll have bulks of updates coming.
Budujcie i walczcie, a my zadbamy o to, żeby nikt nie psuł wam zabawy w nieuczciwy sposób. Sekret dziewiąty. Konsolowa przyszłość i wielkie rozszerzenie. Roadmapa kończy się w połowie 2026 roku. Ale co dalej? Oficjalnie nic nie wiadomo, ale analizując wywiady, można dostrzec dwa kluczowe kierunki. Po pierwsze, premiera gry na konsolę PlayStation 5 i Xbox Series, która ma nastąpić w 2026 roku. To ważna informacja, bo oznacza napływ nowej fali graczy, a ewentualne wprowadzenie crossplayu, choć wciąż niepotwierdzone, mogłoby kompletnie ożywić świat Arrakis. Po drugie, po zakończeniu obecnego cyklu logicznym krokiem wydaje się pierwszy duży dodatek fabularny. Na miarę tych na przykład z Conan Exiles. Można spekulować, że skupi się on na zupełnie nowych mechanikach, jak choćby wojny o wodę. Funcom nie planuje tej gry na rok czy dwa. Budują oni fundamenty pod tytuł, który ma żyć z nami przez wiele lat. Sekret dziesiąty, ostatni, ale nie mniej ważny. Jak się przygotować, czyli twój plan działania. Ostatni sekret nie dotyczy gry, ale tego, co ty
But there is kind of
Absolutely.
jako gracz powinieneś zrobić teraz, żeby wykorzystać nadchodzące zmiany.
So we wouldn't be so mean as to hide the main story behind a paywall.
Na podstawie tych wszystkich informacji można ułożyć konkretną strategię.
You've already paid for the new ones, don't you worry. But we've got some really fun stuff coming in here on the side.
Po pierwsze, trzymaj zapas solarii. Nie chomikuj surowców, które mogą stracić na wartości.
This is a great way to connect with one of my favorite radio characters, Chief Lari from the Harvester Guild Radio.
Płynność finansowa pozwoli ci błyskawicznie zainwestować w nowe cenne schematy z DLC Lost Harvest, gdy tylko trafią one na rynek. Po drugie, obserwuj rynek, przedmioty, które teraz wydają się tanie, jak komponenty do pojazdów naziemnych, mogą gwałtownie zyskać na wartości po wprowadzeniu stref bez latania w Deep Desert.
Those who have not listened to him won't know, but he's a guy who reminds you to stay safe when working out and getting supplies out on the sands.
Po trzecie, zacznij eksperymentować z nowymi projektami baz.
As we can see, if you're not safe, things can end poorly.
Nadchodzący czołg może wymusić nowe podejście do fortyfikacji.
I mean, this whole thing really is tied a little bit into the current event, right?
Innymi słowy, myśl jak strateg, a nie jak zbieracz.
So the premise here is the Great Harvester got shut down.
Przyszłość Arrakis będzie należeć do tych, którzy potrafią przewidywać, a nie tylko reagować.
And the crew is in need of assistance
Jak widzicie, przyszłość Dune Awakening to znacznie więcej niż tylko nowe skórki. Mówimy tu o fundamentalnych zmianach w rozgrywce, od ekonomii przez walkę aż po endgame.
All three of us have been there. So we actually have a little bit of a cool clip here with some impressions from Gamescom.
Te 10 sekretów pokazuje, że Funcom ma niezwykle ambitny plan, który krok po kroku przekształci Arrakis w jeszcze bardziej złożony i fascynujący świat.
How was that for you to see people play live and their reactions?
Gra dopiero zaczyna pokazywać swoje prawdziwe oblicze.
I mean, it's the same thing in a way that it feels real in a way when you see
A jaki jest wasz ulubiony sekret z tej listy? Która zmiana najbardziej was ekscytuje?
Yeah.
A może sami, analizując roadmapę, odkryliście coś, co ja przeoczyłem?
people line out outside a booth to play your game, and it's 5 days in a row, and there's always a crew there of people excited to play.
Dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekawy waszych teorii.
And walking the show floor with my Dune gear, having people come up to you and say, "Oh, I loved your game.
A na pewno chcecie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami o Dune Awakening, zatem zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek. I do zobaczenia na piaskach Arrakis.
I had so much fun playing it." And then being able to
Cześć! I na sam koniec jeszcze jeden mały bonus. Jeżeli chcesz spróbować grę Dune Awakening, przekonać się na własnej skórze, jak smakuje piach, od 11 do 15 września będzie można pograć za darmo w ramach darmowego weekendu. Poza zapoznaniem się z grą będziecie mogli również zdobyć unikalną płaskorzeźbę, którą można sobie zainstalować we własnej bazie. Zapraszam!